Witajcie. Dzisiaj chciałem podzielić się z Wami pewnymi myślami na temat wersetu, który znajdujemy w Księdze Objawienia w 3 rozdziale, to jest werset 5. On brzmi w ten sposób. Zwycięzca zostanie przyobleczony w szaty białe i nie wymażę imienia Jego z Księgi Żywota i wyznam imię Jego przed moim Ojcem i przed Jego aniołami. To jest bardzo piękny werset, który tak wiele mówi o naszej przyszłości, o przyszłości tych, którzy wierzą. Tam jest powiedziane, że zwycięzca zostanie przyobleczony w szaty białe. No ale można zadać pytanie, ale kto jest zwycięzcą? Czy tylko ten, któremu się powiodło w życiu, który odnosił sukcesy, który wytrwał do końca, który czynił wiele dobrych rzeczy, bardzo jakby zasłużył sobie na to, żeby być zwycięzcą? Otóż najlepiej jest, gdy Biblia tłumaczy Biblię. I apostoł Jan, którego Bóg natchnął na wyspie Patmos do napisania Księgi Objawienia, ten sam apostoł Jan napisał pierwszy list Jana, który w 5 rozdziale, w pierwszym wersecie znajdujemy takie słowa. Każdy, kto wierzy, że Jezus jest Chrystusem, z Boga się narodził. A każdy, kto miłuje tego, którego zrodził, miłuje też tego, który się z niego narodził. Czyli widzimy, że każdy, kto wierzy, że Jezus jest Chrystusem, narodził się z Boga. Ale zobaczmy parę wersetów dalej. Werset 4 i 5. Apostoł Jan mówi dalej takie słowa. Wszystko, co się narodziło z Boga. Przed chwilą mówiliśmy, każdy, kto wierzy, że Jezus jest Chrystusem, narodził się z Boga. Czy wierzysz w to? Bo jeżeli tak, to ten, kto się narodził z Boga, zwycięża świat. A zwycięstwo, które zwyciężyło świat, to nasza wiara. A któż może zwyciężać świat, jeżeli nie ten, który wierzy, że Jezus jest Synem Bożym? Wierzysz, że Jezus jest Synem Bożym? Wierzysz, że Jezus jest Chrystusem? Jeśli tak, należysz do Jego rodziny, zrodziłeś się z Boga i jesteś zwycięzcą. Według tego, co tutaj przeczytaliśmy, zwycięzca to jest ten, który wierzy. Nie ten, który zasłużył, który wypracował sobie, dokonał czegoś wspaniałego. Nie, ten, który wierzy, który przyjął Jezusa jako swojego Pana i Zbawiciela. Ten jest nazwany zwycięzcą. A w objawieniu tutaj czytamy właśnie, że zwycięzca zostanie przyobleczony w szaty białe i nie wymaże imienia Jego z Księgi Żywota.
Wiesz, jakie to jest wspaniała obietnica? Jeżeli wierzysz, że Jezus jest twoim Panem i Zbawicielem. Narodziłeś się z Boga i twoje imię zostało zapisane w Księdze Żywota. To jest taka szczególna księga. Księga, w której zapisane są imiona wszystkich tych, którzy przyjęli Jezusa jako swojego Pana Zbawiciela. W Księdze Objawienia 21, od 11 do 15 czytamy, że podczas Wielkiego Sądu będą otwarte księgi i ta księga też będzie otwarta. I każdy, kto nie był zapisany w tej księdze, czyli każdy, kto nie przyjął Jezusa jako swojego Pana i Zbawiciela, będzie zrzucony do jeziora ognistego, na wieczne potępienie, do piekła. Bo w tej księdze są zapisani tylko ci, którzy przyjęli to, co Jezus uczynił dla nich na krzyżu Golgoty 2000 lat temu. Nie, wiecie, to jest wspaniała obietnica, to nam mówi takie, jak cudowne jest to, co Jezus uczynił. Bo ja nie jestem zwycięzcą. Moje imię nie jest zapisane w Księdze Żywota tylko dlatego, że ja się starałem, że robiłem wiele różnych rzeczy, spełniłem wiele dobrych uczynków. I nie. Jedyne, co zrobiłem, to przyjąłem to, co Chrystus uczynił. Tak jak ten łotr na krzyżu, który całe swoje życie czynił wiele złych rzeczy. I nie miał czasu, żeby zejść z tego krzyża, żeby to naprawić, żeby się poprawić, żeby odpłacić to wszystko, co złego uczynił. Ale jedyne, co zrobił, to zawołał: Jezu, zbaw mnie. Jezu, wejrzyj na mnie. I wiecie, Jezus powiedział mu te piękne słowa: jeszcze dziś będziesz ze mną w raju. Ty, jeżeli tylko uwierzyłeś, jeżeli tylko przyjąłeś Jezusa jako swojego Pana i Zbawiciela, On zapisał twoje imię w Księdze Żywota. To jest piękne. Bo gdy On wszedł do twojego serca, On będzie cię zmieniał, On będzie cię prowadził, On będzie czynił twoje życie zupełnie inne. Ja tego doświadczyłem. I ty też możesz tego doświadczyć. Możesz być zwycięzcą. Zwycięzcą, który będzie przyobleczony w białe szaty, którego imię będzie zapisane w Księdze Żywota, bo nikt nie wymaże twojego imienia z tej księgi. To jest wspaniała obietnica. Jesteś zwycięzcą, bo uwierzyłeś. I Biblia mówi, że większy jest ten, który jest w nas, niż ten, który jest na świecie. I dlatego zwyciężamy w Nim. Nie przez swoje własne dzieła, uczynki, ale przez tego, który pokonał śmierć na krzyżu Golgoty. Przez tego, który dokonał czegoś wspaniałego. Odkupił nas. I my dzisiaj w Nim Możemy doświadczać tych wspaniałych obietnic. Tak jak tu jest powiedziane, zwycięzca zostanie przyobleczony w szaty białe i nie wymaże imienia jego z Księgi Żywota. Jest tam jeszcze jedna piękna obietnica w tym wersecie, ale o tym powiem na następnym odcinku. Do usłyszenia.